Witam wszystkich z tej strony Alloc. Boże, kogo tam tak nosi? Co tak głośno tam? No, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. I dzisiaj jest ze mną Spajki wujek.
Siema, siema.
Jest ze mną y, Danger y, y, wnusiu.
Siemano!
No i Dusiu Pusiu.
<laughs> Zastanawiałem się, co powiesz.
<laughs>
No cześć, witam.
Penisie ty. No. Um, dzisiaj, dzisiaj co? No dzisiaj trzeba, kup, kupiliśmy pole, kupiliśmy header, bo pieniążki za mleczko przyszły.
Holstein.
Trzeba skosić to pole z kukurydzą na ziarno, bo żniwa tuż, tuż. W sumie nie wiem, kiedy się kosi kukurydzę na ziarno, ale podejrzewam, że bardzo późno. No ale zacz-, zaczniemy od dupy strony. Jak to my.
Można i tak.
Jak to my. No, yy, Spajki chyba sprzedaje z...
Chyba jak to ty.
Morda.
Jadę już z
Spajki sprzedaje zboże. Danger jak zawsze się opierdala. No a, a Duszek yy, prasuje to siano, które tam mieliśmy, no bo to ktoś jednak musi zrobić, a że on największy murzyn, no to, no to
Woda.
No ja pierdolę.
Można, można.
można, można.
Nie.
Jeśli nie ma... Nic nie ma.
Ej, nie wiem, czy to, to było nawożone to, ale kurde, jeśli nie, to trochę lipa.
Co to ziarno? Kuku?
No.
Kuku, kuku, kuku?
Uhu. Dusiu.
Wies, wies, <laughs> czekaj, jak to było? Yy...
Dusiu, chodź no zobacz, czy to było nawożone, bo chyba nie.
Czekaj, biegnę.
Bo, kurczę, bez sensu.
Nie obraca z tym ciągnikiem.
Ty! Dlaczego tu jedna połówka jest w rzepaku, a druga w jęczmieniu?
Nie połówka, tylko pewna część.
No dobra, no.
No bo się pierdolnął i zasiał tak jak zasiał, no.
Ale co, że się pytasz, czy co?
Nie. No, czy to było nawożone, czy nie?
Chodzi ci, żebym zaraz zobaczył po kolorze.
No, no ja widzę, jakby było nawożone, ale...
No ja też tak widzę, że jakby było.
Ty, przepraszam cię bardzo, Alloc, ty pytasz Duszka, który jest daltonistą, żeby rozróżnić?
No tak, faktycznie.
Można i tak.
Co kurwa? Nie wiem, nie, nie wiem. Słuchaj, ja nie wiem jak ty, bo ty moim lekarzem nie jesteś.
Jak to nie jest twoim lekarzem psychiatrą?
Właśnie.
Dlatego sam jest taki, wiesz, zbzik-, zbzikowany, nie? No ma coś z deklem, ma.
Słuchajcie, jak słucham w pewnym momentach, jak słucham Alloka z Duszkiem, to po prostu mój mózg odmawia posłuszeństwa.
O kurwa.
Co, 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 co twoje? Co twoje? Bo nie dosłyszałem.
Mój posłuszeństwa.
Co, co, co?
Duszek, wyłącz tego telefona.
No już.
No. Albo wypierdol go przez okno, niech go pierdolino pierdolnie.
Mój wysiada, jak was słucham czasem.
No to, no, co, a co, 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 co ci się wyładuje?
Mój mózg nie wy... Mój mózg wysiada, jak was...
Ej, u ciebie też tak przycisza go w pewnym momencie?
Nie.
Tak, tak, tak.
Widzicie, kochani widzowie, z kim ja muszę pracować?
Ten pracować musi, siedzi opierdala się na tym spiku, ale on musi pracować.
No bo
Ten to jest dopiero amant, nie?
zaczął, bo ja wam pokazał, jak się naprawdę pracuje na roli, tak? To by, to by...
Kurwa, jeździłem bizonem, masz coś do mnie?
To ty chyba latałeś za bizonem, ej.
Jeździ.
No.
Wołałeś, a zabierz mnie na kombajn! A trzeba było tak pod sie- a, trzeba było tak pod sieczkarnię podskoczyć.
No się...
Z przodu.
Cicho, bo się wyda. Pod header.
By cię wy... wysrałaby cię rurą.
Pod header. Ale ten... Mógłbym sobie ten ładnie fryzurę ustawić przez motowidła, by mnie wyczesało.
Nie przez moto, tylko trzeba było ustawić się pod ten, no od razu by cię obszczygło, nie?
No.
No to, no, no.
Te moto... Te, te, te motowidła to by ci nawet włosy na dupie rozczesały.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Można, można, cały czas.
No, rodzyny, rodzyny by ci wymiotło.
To można cały czas.
Parambole się roz...
Czego się dusisz, kurwa? Kurwa, jeszcze teraz jakby się tak cieszył, a tu mu mucha wleciała do gardła. I kojfnąłby tutaj, kurwa, na, na, na ekranie.
Rodzyny wysiłki wymiotło.
<laughs> Boże, słodki, nie. Ja już ci nic nie będę mówił, bo ty jesteś psychopata.
Pierdolę. Ale ty głupi jesteś.
Ja czy ty, kurwa?
Ty się tam nie odzywaj.
To ty, ty, ty się tak cieszysz. Jak szczerbaty na suchary. Czy coś tam.
<laughs> Ja w ogóle dzisiaj sobie ten taki czarny humor oglądam taki z obrazkami.
Tam
No i tak. Yy, ojciec mówi do syna.
czarny humor.
Ojciec mówi do syna: synu, co to jest? Yy, ma cztery łapy i nie żyje. To proste, tato, to krzesło. Nie, nie zgadłeś. A ojciec ma na tej, na rękach zdech, zdechłego psa.
Jaki ty.
<laughs> Dobre.
Ja pier...
Niesamowite.
Ile tego jest? Ja się tutaj za, zamęczę.
To co to, kurwa, trawa była? Chwasty rosły, czy co, kurwa, lebioda? Dzikie proso, kurwa.
Co?
Nie wiem, z dupy coś tu wyskoczyło.
No co powiedziałeś? Lebioda?
No.
Co?
Gówno.
No nie, no tak czy nie?
No tak, no.
Lebioda to moja koleżanka.
Służyć jak...
No i taki chwast to jest lebioda. Taka, taka... Taki, taki kulki ma, jak kwitnie.
Pierwsze słyszę.
Nie wiesz, jak wygląda lebioda?
No nie wiem.
No to wpisz sobie lebiodę, to będziesz wiedział, kurwa. W ziemniakach często rośnie.
Ja nie tylko.
No nie tylko, ale najczęściej, nie? Znaczy najszybciej spotka się w ziemniakach. No.
No.
Pisałaś?
Kochani, kochani widzowie,
No nie, bo to kurwa prasuje, tak?
Nie, kurwa, prasowaniem się zajmuję.
kochani widzowie, ja bym tam jeszcze był,
<laughs> A czym?
Cio, bo gendera wycisza.
zaczął pracować.
Co?
To cicho, to widzów mówię.
Mhm, myślisz, że cię słuchają. <laughs> No mów, mów.
Słuchaj, aha, pozdrawiam naszego widza z Siewierza, pozdrawiam
Kogo?
Kogo? Kogo?
naszego widza z Siewierza.
A, my...
No to ten papieża.
myślałem, że tego, jak on miał, Caterpie.
Caterpie.
To jest Caterpie.
Co?
To nie Caterpie.
Przeraziłeś mnie, że jest na tym spiku. Spojrzałem aż.
Znowu.
Aż się spojrzałem w drugi monitor, nie mówię, Boże słodki. Co nas teraz czeka? Ty, siedemdziesiąt dwa tysiące, skąd my? Aha, bo spajki sprzedaje zboże. A sprzedajesz tam, gdzie najdrożej, chuju?
E.
A ty ta, jedziesz do jednego skupu, gdzie najbliżej pewnie, chuju.
No dokładnie.
Że ja cię znam. Jedną przyczepę sprzedałeś, czy dwie już?
Jakbyś
Dwie.
pięć.
Szkoda, myślałem, że jedną i tak dużo kasy.
Ty, znowu ile tutaj będzie tych bel? O ja pierdzielę.
<laughs> Będziesz miał co zbierać.
Znowu będzie.
Nie, ja, ja pierdolę, ty kupisz tą ursusowską.
Jaką ursusowską?
No tą do zbierania bel.
Nie.
Tak.
Uh-uh.
To ja to pierdolę nie robię, serio.
Widła.
No dokładnie. Duszek widły w dłoń i dajesz.
Nie, chuj.
A widzieliście te, ten filmik, co yy, Ruski sobie z przyczepy bierze balota na plecy i idzie z nim kawałek?
E, wiesz co, to jest balot ze słomy, a, a ze słomy to wiesz, spajki by go kurwa dźwignął.
No ze słomy, no tak. No spajki to nie, no, chociaż spajki to by ze trzy dźwignął.
<laughs>
Nawet,
On je, on je szynkę, on je wszystko.
nawet duszek by go dźwignął.
O nie no, duszka to by złamało. On by, szpul, on by szpulki ze sznurkiem nie podniósł.
Nie, nie złamał. Nie złamałoby. Spokojnie.
Ale nogi mu się kurde kołysały, nie? Myślałem, że, że mu pierdykną nogi w kolanach i tak fajnie go przygniecie, ale, ale nie.
No by wiesz, kozak byłby, byłby jakby z tego, z, z siana, kurwa.
No nie, no siano to kurwa ciężko bujnąć, a co dopiero jakby miał ten dźwigać. Ale mimo wszystko, nie, że, że wiesz, że dźwignął, że przeszedł z tym balotem kawałek, to jednak jest coś, nie?
Kurwa, jak...
Bo osobiście nie widziałem, żeby ktoś nosił balota na plecach.
E, dobra, muszę ci nagrać, muszę iść do sąsiada wziąć ten, wziąć balota ze słomy i nagrać filmik, też będę hero.
No.
No, na, nagraj, nagraj. Do, na, do nagrody Dar Darwina jak znalazł.
Ty miałeś to swoje GoPro. Miałeś to swoje GoPro Made in China i chuj. <laughs>
<laughs>
Co?
Miałeś to swoje GoPro Made in China i chuj.
Jaki, co, co miałem?
No to swoje, to kurwa tą kamerkę specjalną.
A, to jest, działa już.
A, działa. To dlatego nie widzę filmu.
Działa jak, nat działa jak natura chciała.
<laughs>
Co nie ma filmów? No bo na razie w polu jest spokój, tak? Wiesz, jak jest sucho, chłopie, nic się nie da zasiać.
Czeka na wojnę.
Czekam na... O, właśnie.
Wi- miałeś jakiś ostatnio wyjazd, czy nie?
Czekam na mi się... Nie.
Ty, kurwa, wiem co zrób. Będziesz miał, chłopie, wyjazd.
Tak, podpalu sąsiada słomę, nie?
Yy... Nie, nie o to chodzi. Dasz y, tą kamerkę sobie na, na hełma
No.
i jedziesz na akcję.
No.
Ale to by było... Ja lubię takie filmiki oglądać.
Jakie?
Nie.
No, że strażacy mają GoPro na hełmie.
Jak, jak się pali.
Kurwa, daj mi powiedzieć.
A są takie akcje gdzieś na YouTubie?
Co?
No.
Co ty pizgasz?
No.
Że strażacy mają... A to najbardziej, najczęściej O S P.
No bo się, bo się państwówka nie będzie bawić w takiego głupoty.
No bo z S P to pewnie by ich wyjebali za to.
Nie.
Nie, dlaczego?
Też widziałem parę filmików z J R G, ale ten... Yy, są takie filmiki Helmet, Kamy, Straż Pożarna, tam sobie wpisz czy coś, czy te, i tam
No to nie jest polski.
Polski. Polacy tam też są. Oficer operacyjny wsi.
No to nasi, no.
No to nasi, oficer operacyjny wsi. Polecam gościa, fajnie nagrywa, bo on tam kilka ma tych swoich filmów, to tam widać jak je, jadą wozem na, na sygnale jakiejś tam akcji i tam rozwijają węże czy coś. No wszystko jest tam opisane.
Dużo takich filmów, naprawdę jest dużo takich filmów.
No nie wiem, w sumie nigdy nie, nie interesowałem się, to, to nie oglądałem, nie?
A ja się interesuję strażą.
A, no właśnie, kurwa, Duszek. Guzik mnie to obchodzi, masz być. I, i możesz stanąć na głowie, zaklaskać uszami, masz być i koniec, kropka.
Kurwa jak?
Nie interesuje mnie to.
No to przyjedź po mnie, tak?
Czajcie, koszę, koszę sobie kukurydzy, nie patrzę, a tu spajki.
Hm?
Niecodzienne zjawisko. <laughs>
No.
W polu sobie leży?
Co? Nie, zapierdalał traktorem, ty. Jedzie jak pijany po całej, całej drodze, nie?
Lagi ma.
Lewa, prawa, lewa, prawa, ale jedzie.
Lagi ma. Właśnie, Spajki, jak tam twoje F P S-y?
F P S-y dobrze, teraz ping skacze z internety.
No, internety. No, a siostra nie przyjdzie?
Nie wiem.
A ktoś się pytał o twoją siostrę na YouTubie.
Widziałem.
Jakiś kurwa pedofil.
No.
Albo też jedenastoletni chłopak.
Ten, no a ten, a nie reklamujesz już swojego kanału.
Co gender? Konkurencja. <laughs>
<laughs>
Kater.
Oj tam. Caterpie, o, Caterpie, właśnie.
Co Caterpillar?
Nie, ja podziękuję z Caterpie.
Caterpie to będzie twój szwagier.
No, to wiesz.
Nie.
Ała!
<laughs>
No.
Bo bym, nie wiem, bo bym wolał się powiesić.
To będzie głęboka znajomość.
Oczywiście.
Jest,
Dosłownie głęboka znajomość.
jest zajebiste.
To wiem, może to nie będzie szwagier, tylko małżonek. <laughs>
O kurwa.
O, tak.
A Spajki, nie reklamujesz już swojego kanału?
A możecie wyjść.
I, i,
A potem wyjść.
i,
Ocenić oczywiście każdy film łapką w dół.
I dać suba.
no i, no i kochani, no to skoro Spajki może, to ja też zapraszam na mój kanał, jeśli chcecie dowiedzieć się, jak wyimać, wy, wy nie płacić fot, mandatu z fotoradaru.
Żeby się dowiedzieć, jak, jak nie prowadzić swojego kanału na YouTubie.
Jeśli chcecie zobaczyć, jeśli chcecie zobaczyć białe lacie, jeśli chcecie zobaczyć, nie, białe lacie, jeśli chcecie zobaczyć, yy,
Złote lacie. Złote. Duszka jak sika.
co ty pierdolisz? Jeśli chcecie zobaczyć jazdę kombajnem, jak i sześćdziesiątką na przyczepie,
Kupę.
A ja mam, a ja mam, a ja mam, a ja mam filmik, jak duszek sra w krzakach, ale go, ale go nie, ale go nie wrzucam, bo on mi zabronił.
zapraszam na mój kanał. <laughs> Ja pierdolę.
Ale jak chcecie, to zostawcie łapkę w górę i pomyślimy, żeby go wrzucić.
Wrzuć się, wrzuć. Wrzuć.
Dasz ten, dasz jakiegoś gościa, który sra w krzakach i na, na tego gościa nakleisz moją twarz.
<laughs> O, to by było mocne.
Można i tak.
Nie no, ja mam takie zdjęcie, takie filmik.
Oj.
Taty masz taki filmik.
No stary, no nie pamiętasz, jak szliśmy przez park, a ty by, kurwa, ale mnie ciśnie i jeb od razu w krzaki.
Kurwa, jaki park, to był las.
No, a, czyli jednak. <laughs>
A widziałeś zdjęcia na Facebooku?
Yy, Twoje?
No wczoraj dodałem dwa.
Widziałem, widziałem, widziałem.
Ja też widziałem.
No jak?
No zajebiste, hopie.
No i.
I tak nie zamoczysz.
Nie, nie, po, nie pogadasz, no.
<laughs> O Boże, o Boże, Boże.
Duszek, czy mam coś udostępnić?
<laughs> Szachmat, kurwa.
A!
O, Spajki coś sprzedał znowu.
Wiesz, ja się mogę tym pochwalić.
Spajki, Spajki to się teraz zachowuje, jakby do Lombardu jeździły.
Na pewno.
Ja się mogę...
Poczekaj, bo nie... Bo mi się jakieś limę nabrało.
Ale nie, nie udostępniaj.
Na pewno?
Przecież ja twoich zdjęć nie, nie udostępniam.
Ale, ale na pewno?
Cicho, duszek.
Ale, ale co tam?
Jakieś limę mi się nabrało. Nie wiem, co z tym zrobić.
No. No sprzedać.
Nie wiem gdzie.
Zaraz. A co, nie ma nigdzie do sprzedania?
Właśnie nigdzie się nie da.
<laughs> Spajki, Spajki dostał limo.
Jak to nie?
To wsiadaj.
<laughs>
Ej, ty faktycznie nigdzie się nie da. A co to jest w ogóle to lim?
Nime to chyba coś tam było, bo pamiętam jak to było w Gen Z sezon.
Limonki?
Nie wiem, co to jest.
A sprawdź, weź. Yy,
Ale kup Karchera.
Alloc.
Czekaj. Weź się sprawdź, wpisz nawet w Google Translator, co to jest lime.
Alloc.
Co?
Sprzedaj duszka.
Nie no, kto to chce? Myślisz, że to chce teraz coś kupić, kurwa, na rynku wtórnym, czy jak?
No kurwa, mać.
Czy to człowieku to jest bite? To ma duży przebieg. Już doklepane, kurwa, drzwi wymienione i nie od koloru, kurwa, białe buty. Pff. Wydech już rozwalony, chłopie, leje się z niego.
<laughs> Ja pierdolę.
W chuj pali, ledwo to chodzi.
Duszek, nie wiem jak ty. Nie wiem jak ty, ale ja...
Chłopie, je, jeszcze rzuca tym na zakrętach i, i ja, nie, no to się w ogóle nie nadaje na nic, no.
To jest wapno.
A wapno, no to to gdzieś opróżnij to, chłopie.
To jest wapno.
Duszek, nie wiem jak ty, ale mu przypomniał o jednym jojku.
Co?
Nie wiem ty, ale ja bym mu przypomniał o jednym jojku.
A, faktycznie. No tak, bo on ma... A mieliśmy jojka w ekipie.
I właśnie, jojek. Co z nim?
No tam...
W Minecrafta gra.
Nie wiem, nie mam...
Jeszcze? <laughs> Właśnie, Duszek, dawno nie graliśmy, nie?
Nie mam... <laughs> Tak trochę.
Caterpie gra w Minecrafta, możesz go wziąć.
Oho, możemy z nim zagrać, co nie?
Jasne. Nie no, ale...
Zawsze i wszędzie.
No, pewnie. Codziennie mogę.
Nawet, nawet o dwudziestej piątej.
Nowego sezonu weźmiesz Caterpiego.
No, to dobry pomysł.
Będzie nowego sezonu.
Także mamy nowego członka w ekipie, jest to Keter.
Gender, cieszysz się, że będzie nowy sezon w Minecrafcie, prawda? Będziesz miał co oglądać. <laughs>
Ale masz plusa, będzie to dziewczyna.
No.
Nie, ja wolę swoją rudą. Nie, nie chcę żadnej truskawki.
O, jak ją zna. On ją zna.
Raczej...
Ej, wiesz, słyszałem,
Podejrzane.
Raczej od dziś nas nie ogląda, nie?
Podejrzane.
wiesz, słyszałem za
<laughs> Gender alert.
No i powiedziałem, żeby z wami nie nagrywała.
<laughs> Kto? Truskawka?
Ka.
Posłuchała cię? Spajki, gdzie najdroższa kukurydza?
Dziołcha.
Kurwa!
Gdzie?
Gdzie i po ile?
Co?
Gdzie najdroższa kukurydza? Argravis tysiąc czterdzieści osiem. Ło kurwa!
Ta kukurydza.
Nie wiem, bo ja nie sprzedawałem.
Ale zdzierstwo! Pierdolę, jadę do Agravis. Gdzie to kurwa jest?
Gdzie kukurydza? U duszka.
No?
Se kurwa pięć złotych za kolbę życzy, no.
pięć złotych to on za obrobienie kolby <laughs> bierze.
Nie, Duszek?
Nie.
Nie. cztery pięćdziesiąt.
Nie wiem, że kogoś, kogoś
No. <laughs> Kurwa, pierdol się.
Mmm. W ogóle Duszek, jaki tekst do mnie <laughs> na Skype'ie, nie? Nie pierdol mnie tu.
Właśnie.
<laughs>
Co?
A ja mu odpisałem, będę cię tu pierdolił.
Alloc, bo jak żeśmy ostatnio na Skype'ie gadali, pamiętasz?
Co? Nie.
Nie pamiętasz, tak? To zanim się wyłączyłeś, <laughs> to słyszałem twoją e, dziewczynę.
A, no, ja jej mówiłem, że jeszcze się nie rozłączyłem, a ona już zaczęła gadać.
A co ona mówiła?
Jak ty kurwa na mnie mówisz? A jak chcesz?
Ja tak z przyzwyczajenia już jest. Tak na nią gadam.
Kurwa. Ale to było niezłe, to było zajebiste. Widzowie, naprawdę żałujcie, że tego nie słyszeliście.
O ja, ja, też mi sensacja, no.
Tak, nie wiem, taką polewkę z Alloka, że masakra.
A jak ją nazywa?
A w łeb chcesz?
Młoda.
A.
Jak ty kurwa do mnie, na mnie mówisz? A w łeb chcesz?
Nie, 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 tak nie mówiła.
No jak nie?
No nie.
No jak nie?
No nie, nie kłam tu.
A jak mówi do dziewczyny, to ciekawe jak będzie mówił do dziecka. Chuj jajecznego.
Ty mały...
Jak to jak? Chodź tu chuju jeden.
<laughs> A jak będzie dziewczynka?
Chodź tu ci po.
<laughs> No.
Do mnie moja desko.
No, no, no.
<laughs> Albo łap paralizator.
<laughs> Kurwa. No tak. Pala... Tam.
Nie, ale serio, bo, nam, bo, bo ciebie zgłoszą do tych, do praw dziecka.
Kogo?
No loka.
No tak. No osobiście go zgłoszę.
Pierdolę, ja tu słupki wszystkie zgarniam. Czy ja jestem przy Agravisie? Czy ja jestem przy bioelektrowni?
Dobra, ja już tutaj sprasowałem.
Gdzie ty jesteś? Ty jesteś w Poznaniu.
O, tu jest cash, kurwa.
Słyszysz?
Co?
Sprasowałem.
No to zbieraj. Jak żeś zrobił, to teraz trzeba zebrać, nie?
A jebało?
Kało.
Ała, ała, ała.
Duszkowi się <clears throat> zesrało.
<laughs> Pierdol się.
Też cię lubię.
Bardziej na bioelektrownię wygląda mi to.
Bajki.
No.
Co tak ucichłeś?
On pracuje ciężko.
Słuchaj, jak trzech debili, debili się kłóci.
No.
Agravis, no jest tutaj i się tu wjeżdża. Na pewno gdzieś. Albo nie.
Ale wróć do tamtego poprzedniego tego.
Czekaj, bo ja tu...
Tam nie ma wjazdu.
Właśnie, trzeba jeszcze zakończyć tamten sezon, co nie?
No ale ja nie wiem, który to jest skup Agravis. Co ty chcesz?
Tamten sezon trzeba zakończyć, jeszcze tam parę odcinków z tamtego nagrać.
Który sezon?
No kurwa ten polski.
No.
No nie, już zapomniałeś o nim.
Nie.
No tak delikatnie. Nie, no tam nie trzeba nic nagrywać. Spokojna twoja rzecz ochrona.
Kurwa, prawie skończyliśmy na, na niczym.
No, no i kochani widzowie, już za niecały tydzień, za tydzień, przepraszam, za tydzień, ekipa B H Z spotyka się w Sosnowcu.
Nie wiadomo, czy za tydzień,
Za granicą!
nie wiadomo, czy za tydzień, czy kiedy to da ten odcinek, więc...
Oj tam, no, nie, no, no to mniej więcej tydzień zostanie.
<laughs> Nie, ten w piątek. No.
Ale nie cała ekipa, bo oczywiście Duszek jak zwykle
No kurwa, będziesz to przeżywał.
Mam laga.
dał dupy i, i nie załatwił, że przyjedzie, tak?
I to takiego, że masakra.
Sam żeś lag. Spajki, ty zamiast...
I to nie jest komputerowy.
Siła wyższa.
E, cicho, Duszek. E, Spajki, ty zamiast e, Spajki to powinieneś mieć lag.
Tu nie ma wyjazdu, tu trzeba przez krzaki jechać.
Wujek Lady.
Wujek lag, o. Widzisz?
Dobra, kończymy ten odcineczek.
Nie.
Tak.
No.
Nie.
Także do następnego i trzymajta się,
Nie wiem,
Nie.
cześć.
No cześć, cześć.
Trzymaj.
Teraz na polu.